Cześć, ja jestem Primax, to kolejny odcinek na moim kanale Kinosowe i w dzisiejszym odcinku zanurzymy się do podwodnego świata, którego się boję. Tak, mam fobię, która nazywa się talasofobia, czyli strach przed głębinami i strach przed oceanem i tym, co ocean skrywa. Więc w dzisiejszym odcinku będę reagować na straszne filmy związane właśnie z oceanem. Mam nadzieję, że takie coś Wam się spodoba, jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję i napiszcie coś w komentarzu, jeśli jesteście teraz na filmie. I co, będziemy przechodzić już do oglądania właśnie strasznych filmów o oceanie. Muszę przyznać, że ja się bardzo boję oceanów i to tak naprawdę panicznie, że gdybym zobaczył na przykład wieloryba w oceanie, to dostałbym ataku paniki, utopił się, naprawdę. Tak bardzo się boję, więc dobra, oglądamy, mam tu jakąś kompilację z TikToka, więc ekran będzie taki mniejszy, ale mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać. I nie widzisz ich, ale słyszysz je. Gościu jest gdzieś daleko od lądu. No i ja się czegoś takiego boję. No właśnie, wieloryby śpiewają. Słyszycie to? Nie, dla niektórych może to być nie straszne, ale dla mnie to jest naprawdę straszne. Później będą jakieś animacje właśnie talasofobiczne, czyli właśnie strach. Jezus, nie, to jest... Dla mnie to jest strasznie złe, serio, muszę to przyznać. Ej, dobra, mam kolejny film i on przedstawia, patrzcie, jakaś greń Maja. Jakaś greń Maja uchwycona na kamerze, dobra, zobaczmy to. O jacie, patrzcie się, z łodzi podwodnej, słuchać dźwięki łodzi podwodnych, patrzcie, co to jest? Czegoś takiego bym się mega bał. Patrzcie, to jest jakieś wielkie coś, po prostu ogromne, gigantyczne. Ludzie, no czy gdybyście wy zobaczyli coś takiego, byście się nie bali? Ja bym się bał. Serio, ja bym się bał. Co to robi z tym ogonem? To ma wielki ogon, co to robi z tym ogonem? Co coś zrobi, to walnie w nas. Albo w tą małą łódź podwodną biedną. Tak, w tą małą łódź podwodną. Biedna mała łódź podwodna. O kurde, wydupiło. Ty patrzcie, wybucha coś. A to gdzieś odpływa. No dobra. Nie wiem, ale to jest serio mega straszne. Jezu, jak to zaraz gdzieś wyskoczy, to płynie, widzę to. Widzę tego nogę. Ogon. Ten dźwięk łodzi podwodnej pewnie irytuje to stworzenie, cokolwiek to jest, ludzie. To jest jakieś prawdziwe stworzenie. Nie no, <laughs> oczywiście nie jest to prawdziwe. Nie no, żartuję, jest to prawdziwe. Dobra. Patrzcie się! O Jezus! Dobra, ja nie wiem, jak to nagranie zostało upublicznione na YouTube, jak ten gościu w ten sposób zginął. Może możliwe, że znaleźli gdzieś na dnie oceanu, kto wie. Takiego czegoś też bym się bał. Jeszcze jak to wejdzie pod wodę. Jezus, to wchodzi pod wodę. Strasznie bym się bał, że coś mi, nie wiem, uderzy w tą szybę albo coś zobaczę za szybą.
So if anyone's ever wanted to know what is down one of these, let's take a look.
Mega. Takie coś... W sumie to jest rura w wodzie.
Get a little bit closer. Holy crap, man.
Rur w wodzie się boi moja kuzynka, ale ja się też w sumie ich boję.
That's honestly quite terrifying.
No wygląda to strasznie, ale aż tak talasofobicznie dla mnie to nie jest.
There's a ladder. Why is there a ladder?
Jest to dosyć straszne, ale jak to nie jest tak głęboko, to może nie, bo ja się boję głębin po prostu.
Oh, yeah. Oh, yeah, you can climb back up. Gotcha. That's terrifying.
This scuba diver heard a strange noise near an old oil rig.
Dobra, kolejny film. O nie!
Listen carefully.
Jakieś dźwięki usłyszał nurek przy takim jakby ringu, oil ring, taki jakby na wodzie.
Look at the size of that creature.
O nie! Co to jest, Goblin Shark?
What would you do in this situation?
Jakbym ja coś takiego zobaczył w wodzie, to bym się utopił, po prostu z paniki. Tak by to wyglądało, tak muszę wam przyznać. Będzie jeszcze 360 później. Nie spadaj do wody. Co za muzyka? Jest tu pełno meduz. Close call. O nie, czyli to się... O nie, to... Tu będzie coś. Na 100%. O jasny gwint. No i czegoś takiego się boję, że po prostu z wody coś wyjdzie, a ja jadę na wakacje. Możliwe, że jak wrzucam ten film, już jestem na wakacjach. Więc no, może być ciekawie. Dobra. Będzie w sumie dużo różnych filmów. No nie. Ostatnia osoba, która dotknie tego kamienia. No patrzcie się, nic tam nie ma, tam jest dosłownie nicość. Ja mam ogromny strach przed takimi rzeczami. Tam jest dosłownie nicość, cokolwiek może wypłynąć nagle stamtąd. Wiecie, co to jest Ningen? To jest takie straszne coś z Antarktydy. I to jest mój w tym razem teraz się strasznie lubię tą właśnie kreaturę. Tak jakby człowiek, ryba. Takie dziwne coś. Dobra, kolejny film. Jeśli masz talasofobię, nie oglądaj tego. Ja. O kurde. Dobra, to jest złe, ale to jest taka mała grotka typu jeziorko w sumie chyba. Więc może nie jest to aż takie złe. A nie, jednak to jest bardzo złe. Nie widać dna. Co? O Jezu, myślałem, że to statek. Statków zatopionych też się boję, ale nie. Ja bym nigdy tam nie wszedł. Talasofobia. Jeszcze źle napisane. No, nie jest to coś fajnego. Boże, gdybym ja miał być na takim statku, którego dosłownie zalewa, jeszcze w nocy, to ja bym się... Nie wiem, co ja bym zrobił, serio.
Worst phobia to have.
Najgorsze fobie, które możesz mieć, talasofobia.
Thalassophobia.
Mam talasofobię. Oj tak, mam talasofobię, nie podoba mi się to. Dosłownie... Co to było? Kurde, przestraszyłem się. Przecież dosłownie cokolwiek może z tego wypłynąć.
Eat a 2-week-old unrefrigerated pie.
Chodzenie nocą do wody.
Dumb ways to die.
No, dosłownie. Ja bym się zesrał, ja bym mega nie chciał. Mega. Później jeszcze będzie jakaś kompilacja strasznych momentów w oceanie, więc to będzie ciekawe. Co za mały ekranik. Ja cię, no tam jest pustka. Nie. Po prostu nie. Po prostu nie. Serio, ludzie, to nie jest overreact. Ja po prostu jestem tak uczulony na głębokości i na oceany i na wszystko. Chociaż to chyba ocean nie był. Ale jestem po prostu uczulony na coś takiego. Czemu ten taki mały ekran? Ale ja mam dosyć dużą kamerkę, więc... Wielki statek zniknął w sekundę. Zatopione statki są naprawdę złe. Nie lubię. I ten dźwięk, on jest zawsze na takich filmach. Dobra, tamto mogło już się robić trochę nudne, więc przystępujmy, żeby oglądać najstraszniejsze rzeczy znalezione w oceanie.
The strangest things found deep in the ocean.
Też tak jakiś YouTube Short.
In 2017, an underwater drone 11,000 feet deep in the Pacific Ocean catches something terrifying on camera.
W 2017 dron załapał w Pacyficznym Oceanie coś dziwnego pod wodą.
A massive
Bioluminescent creature swims past the camera.
Co to jest? A to nie jest smuga światła? Czekaj.
A massive bioluminescent creature behind the camera.
Ej, to wygląda jak ten Ningen. Teraz macie go na ekranie. Ningena. To trochę wygląda jak to.
A massive bioluminescent creature swims past the camera.
Ej, nie, to nie jest. Nie wiem, co to jest. To jeszcze jest takie długie?
It was estimated that the creature was roughly 60 feet long, but it is still unknown what it was.
60 metrów długości takie coś? Nie, to mogła być jakaś łódź podwodna. Nie wiem.
If you have any ideas on what you think it was, please let me know in the comments.
To mogła być łódź podwodna, chociaż nie wygląda trochę kształtem na łódź podwodną.
Follow for more videos.
Dobra, teraz przystopujmy na film najstraszniejsze momenty właśnie w oceanach i morzach. Uchwycone kamerą, więc zobaczmy to. Obejrzę tak połowę, a później wrócę do tamtego filmu. O Jezus! No gdyby coś takiego mi wyskoczyło z wody, to chyba nie tylko ja bym umarł ze strachu. Chyba każdy by praktycznie umarł ze strachu. O ja cię, patrz, gryzie kamerę. Ale to nie jest, nie wiem, tak przyjemnie w sumie trochę. To nie jest przyjemne. Oj nie, to nie jest przyjemne. Tylko ta woda, gdyby była bardziej brudna, to by było jeszcze gorsze. Ale nie jest aż taka brudna, co trochę... Swordfish attack. O kurde, patrzcie, rekin swordfish. Ale mały, mały taki. Taki mały dziad, to nie wiem, co on zrobi. Co? O nie. No i jak chodzi o coś takiego, mega się boję wielorybów, bo one są po prostu ogromne. To jest po prostu gigantyczne coś w wodzie. To jest po prostu dla mnie nie. To jest dla mnie po prostu nie. To jest straszne. A niektórzy by chcieli sobie tak popływać z wielorybem, ja wiem o tym. Tak jak ten się cieszy. Albo to. Albo to. Dosłownie whale shark. Patrzcie się, jaki on jest wielki. Ja bym się zesrał, ja bym tam umarł. Jeszcze on go próbuje zjeść. Co to jest? A to nie jest straszne, szczerze. To jest zwykła foczka jakaś. <laughs> Zwykła foczka to nie jest jakaś straszne. Patrz, ona porywa te ryby im zabiera. O nie, co za dziad. Zabiera im ryby. No dobra, to jakoś bardzo straszne nie jest. Mnie najbardziej przerażają takie rzeczy pod wodą. Co to? Wielki rekin wskoczył na statek. Ma w pysku krew w ogóle. Dobra. Oj, to jest słaba jakoś. Aha, wali w łódź. O kurde. Nie, ale to są w sumie same rekiny na tych filmach. Dobra, więc wróćmy do tego filmu, bo tu też były ciekawe rzeczy. Tu też były naprawdę ciekawe rzeczy. A tam były same rekiny w sumie. To jest sharka. Kiedy chcesz wejść do wody, ten rekin się pojawia. No, nie wiem, no to jest dla mnie po prostu złe. To jest po prostu dla mnie złe.
Hold your breath in 3, 2, 1.
O, o, o!
This is another angle for the really narrow cave that I dove through. This is what I saw while going through it. As you can see, the volcanic rock here is super sharp, so I have to be really careful not to touch the rocks at all on the sides. Here's the 90-degree angle that I have to get through.
Dobra, nie chcę, żeby to było nudne.
A bit wider, but still not much space left.
Mówili, żeby przytrzymać oddech i zobaczyć, ile bym wytrzymał.
And that's Maria checking up on me that everything's okay.
Ale pod wodą to się inaczej odczuwa, więc przedciśnienie czy coś tam.
This cave is definitely a mental game. You have to be super comfortable underwater to be able to do it.
Dobra, coś takiego jest też dla mnie straszne, po prostu ja bym tego nie zrobił. Mój rekord chyba wyjścia jak najdalej od lądu to jest chyba z jakieś 15 metrów.
Well, and of course Maria found some plastic. Are you still holding your breath?
Bo dalej nie pójdę, naprawdę.
We are on our way back to the surface now.
Jak już byłem otoczony ciemnością oceanu, no to już nie mogłem.
Here you can see the reef I dove under.
W sumie to morza. W oceanie pływałem tylko raz.
We're almost there.
I nie wiem, jak się nie bałem w sumie.
Breathe.
Dobra, kolejny film. Co tu będzie? Co to jest? Patrzcie, ludzie. Ej, patrzcie, to jest coś uchwycone kamerą. Jakieś wielkie coś, jakaś wielka ryba. Jakiś niezbadany obiekt chyba. Widzieliście to? Ej, to jest jakieś nagranie, nie wiem, z dark webu. Tu gościu to pływa. Co to jest? Aha. Pełno płaszczek? Dobra, tego też bym się bał. Zacznijmy od tego, że bałbym się być w tej wodzie. Po prostu. Co to było? A dobra, nieważne. Code Red? O kurcze. Jakiś czerwony alarm. Taka wielka fala. No taka wielka fala raz w Białogórze była, muszę przyznać. Nad polskim morzem. Dobra, i kolejny film. Znowu pływanie i rekin. Jak większość tych filmów. Rekin to aż tak mnie nie przeraża po prostu. Mnie przeraża, jakby teraz wskoczył do tej wody na tego rekina. To by mnie przeraziło. Aha, i
This is some of the only footage of a real-life giant squid in its natural habitat.
co? O kurde!
These massive creatures can get to up to 66 feet long and dwell in the deep oceans all around the world.
Nagranie wielkiej ośmiornicy. 66 feet, nie wiem ile to jest.
Researchers estimate there could be between 4 and 130 million of them living around the world, and there may be as many as 8 different species.
To jest chyba z 15 metrów. 130 milionów żyje na świecie. Ej, to nie było w sumie takie wielkie. Spodziewałem się jakiegoś krakena. Czy to koniec? To był ewidentnie koniec, więc wracamy do tego filmu z tymi wszystkimi strasznymi rzeczami uchwyconymi w oceanie. Patrzę, jak walił łódkę. No nie, dobra. To jest naprawdę złe, naprawdę. O, i coś takiego mnie przeraża.
Patrzcie, po prostu statek płynie jakiś, nie wiem jaki. I fale takie wielkie po prostu na ciebie lecą. Albo to. No jak tu nie ma żadnego wielkiej ryby w tej wodzie, to na stoje pływa jakaś nieodkryta ryba. Bo odkryto tylko 5% oceanu, to jest najstraszniejsze. O, jakieś coś pod wodą w końcu. Ciągle są jakieś nad. A, ośmiornicka. To tego nie wiem, czy się bym bał. Jakbym zobaczył ośmiornicę, to bym chyba się jakoś nie bał. Bo taka przyjazna całkiem, bym powiedział. A to bym się bał. Gościu na desce surfingowej. Zobacz, jest obok wieloryba. No nie. To bym się strasznie bał. To jest takie wielkie, że po prostu dostaję ciarek, naprawdę. A to jest od 4 lat. To jest film od 4 lat. Czterolatki to oglądają i się nie boją, a ja się tego boję. A nie, to nie było od 4 lat, to było po prostu numer. A to już w ogóle nie jest dla mnie straszne. Żółw, chociaż gdybym takiego zobaczył pewnie wyłaniającego się z ciemności, to bym pewnie się i tak przestraszył bardzo. Ale nie panicznie. Panicznie byś przestraszył rekina, delfina, wieloryba.
Oh man.
Właśnie takiego wieloryba.
Oh man, oh man.
Nie, po prostu bym się tego bardzo bał.
Wow, look at that. Look at this beautiful whale.
No patrz na to.
Look at <laughs> she's just laying across right there.
Nie, ja bym się bardzo tego bał.
The pectoral fin
No nie, nie mógłbym. Nie mógłbym tam być.
wow.
Bo to jest takie wielkie po prostu. I numer 1, co jest? A, Humpback Whale. Po prostu nagranie wieloryba na głęboiznach. Na głębiznach, co nie jest dla mnie za fajne, bo się ich boję. Pewnie dlatego. Ale patrz, pływa jeszcze mały obok. Tego małego bym się może nie bał. Okej, zrobiłem inne 360, ale niestety mi tego nie nagrało, bo zapomniałem odpauzować jak zawsze. Ale mam inne i to może nawet ciekawsze 360, bo będziemy schodzić na najniższy punkt oceanu. Więc zobaczymy. Schodzę. Od razu oczywiście rekin jumpscare musi być, bo bez tego by się nie obyło. Schodzimy. Ale to wygląda tak szpetnie wszystko. Schodzimy. 330 feet. Nie wiem, co to znaczy. <laughs> Nie wiem, co to znaczy. Powinni podać to w metrach, ale dobra. 831 feet. Cokolwiek to jest. Dobra. Schodzę już na dno i się robi coraz czarniej. O nie. Nie podoba mi się. Co to jest? 2700 to już jest nie wiem z ile metrów. Z 60? Nie wiem ile. Nie no, więcej. Co to? 700 500, jakiś kraken. Albo kałamarnica olbrzymia. Ej, dobra, widzicie, po mojej twarzy mi się to nie podoba. 9816, co to jest w ogóle? Czy to w ogóle lewiatan jakiś? Chyba tak. Schodzimy na samo dno. Titanic zatonął na takiej głębokości. 12 500. 12 500. Nie metrów, nie wiem czego.
20 tysięcy feet. Nie wiem, ile to jest. Ale my schodzimy jeszcze głębiej. O kurde. Jezus. 35 756. James Cameron Record. Nie wiem, co to jest. To co to? Tam coś jest. Picard and Walsh Record. 35 tysięcy. Ktoś tu był na takiej głębokości? Jezus Maria. No w sumie ktoś musiał być. Co to jest? We go further beyond. Nie wiadomo, ile metrów. To jest jakieś opuszczone miasto? Dobra. To znaczy krótki film, ale dosyć spoko film, tak mi się wydaje. Są jakieś domy. Kurde, dostaję ciarek, nie wiem czemu, tak już jestem zbudowany. Dostaję ciarek po prostu. Tam są jakieś drzwi. Można zobaczyć w tym miejscu. Plecy są najważniejsze, wiecie? Co to, koniec?
You liked this video.
Jezu! Okej, przez to, że mi się nie nagrała składanka strasznych zdjęć talasofobicznych w tamtym nagraniu, to reaguję na inne. I zobaczymy, czy będzie lepsze, czy mocniejsze. Tam to było takie sobie, tam było dosyć nudno. Nie było tak strasznie intens, straszny strach przed oceanem. To mnie nie przeraża, szczerze, bo to jest basen. Ja bym się nie bał chyba za bardzo tam pływać, bo to jest basen. Chociaż no nie wiem, głębokość to głębokość, ale basen to nie jest tak źle. Co to jest? Whale shark. Dobra, to bardzo się czegoś takiego boję. Tak, to jest dużo gorsza składanka. Dobrze, że ją znalazłem. To był jakiś Mobis Hang Shark chyba. Jezus! To śpi chyba. Boże, ale to straszne, jeszcze to jest nocą. No nie, człowieku. Kurde, no nie, gdybym ja wskoczył do wody i to zobaczył, to papa, już by nie było filmów na tym kanale nigdy. Co to jest? Czemu tam jest oko? To był jakiś nieodkryty rodzaj ryb. Taki wielki. Co to jest? Co to jest za ryba? To jest aligator? Nie, co to jest? Nie wiem, ale jakbym... Znowu, jakbym coś takiego zobaczył, to bym się bardzo bał. Po prostu... Dobra, to jest złe. To jest bardzo złe, chociaż to jest zoologicznym... Zoologicznym, co w zoo. Ale to i tak jest bardzo straszne. Ale bym podszedł do takiej, gdybym taką widział. No nie, po prostu nie. Ludzie, ja kiedyś byłem na promie i kiedyś nurkowałem w Egipcie i tam było bardzo, bardzo głęboko. Było tak głęboko, że nie było widać dna w jednym momencie. Ale jakoś się nie bałem. Popływałem, zobaczyłem płaszczkę, było nawet nieźle. O kurde, to jest jakieś dziwne, to nie było takie straszne. To jest straszne. Czemu to jest w jakimś jeziorze? Wieloryb? Chyba że to nie było jezioro. Dobra, to jest wklejone, to jest oczywiście wklejone. To wygląda jak jakiś megalodon. Ale megalodony już wymarły, więc... Chyba. Co to jest w ogóle? Dobra, to już będzie chyba ostatnie, co będziemy dzisiaj oglądać, bo już film dosyć długi, szczerze.
Dobra, to tak, to jest złe, to jest bardzo złe. To jest gdzieś na Antarktydzie, to jest po prostu bryła lodowa, to jest dla mnie straszne. To jest dla mnie bardzo straszne. A to jest dla mnie jeszcze straszniejsze. Chociaż to chyba nie jest prawdziwe. Bo to było trochę za duże. Chyba że jakiś wielki. To jest dla mnie przesada. To w tym momencie już dla mnie jest przesada, mam ciarki na całym ciele. Jeśli będziecie chcieli więcej w ogóle tych kompilacji talasofobii, napiszcie w komentarzu. Napiszcie w komentarzu, jak też was to przeraża i nie jestem jedyny. Ej, to jest słodkie, dobra, muszę przyznać, to jest słodkie. To jest po prostu foczka wyglądająca z tafli wody. To jest słodkie, szczerze. A to nie jest słodkie, to jest głośne w cholerę. Jezus Maria. To się dzieje coraz gorzej tutaj jest. Dobra. To jest koniec. To jest oczywisty fake, więc to nie jest dla mnie straszne. O, spójrzcie, na jaki film natrafiłem. Natrafiłem na film nie z Ningenem. Jak ktoś sobie spotkał Ningena w oceanie, gdzieś pewnie na Antarktydzie, więc zobaczmy. Mój idol, patrzcie, bardzo lubię tego Ningena, no. No spójrzcie, no. Jakbym coś takiego zobaczył, to też po prostu wyszedłbym z siebie, ale jest słodki, no muszę to przyznać, patrzcie na niego, no on jest prześliczny. Ningen to jest najlepsze, co istnieje, szczerze. Patrz, jak sobie go zjada ładnie. No, jak podobało wam się właśnie taki film, w którym reaguję na mój największy strach, który po prostu może mnie spotkać, bo to jest po prostu moja fobia, boję się tego panicznie. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podobało. Jeśli oglądaliście do końca, napiszcie ziemniak.